Witam wszystkich w kolejnym odcinku Zapytaj Eksperta. Użytkownik Darek pisze: w jaki sposób powinno podchodzić się do treningu cardio i czy jest jakaś różnica, jeśli jestem mniej czy bardziej zatłuszczony? Jakiego rodzaju cardio powinno się wykonywać i aeroby, i kiedy i w jakiej formie? Wiele mówi się o normalnych aerobach na czczo przed śniadaniem, aerobach po treningu na siłowni. Co lepiej? Więc tak, ja jestem zwolennikiem, jeśli oczywiście mamy czas, nasza praca na to praca pozwala, że macie trochę czasu rano, to zróbcie ten trening cardio rano na czczo. Oczywiście zabezpieczając się przed około 30 minut aminokwasami rozgałęzionymi i od razu po treningu aerobowym znowu przyjmujecie taką samą ilość aminokwasów rozgałęzionych i dopiero później jecie z śniadaniem. Jeśli oczywiście nie macie czasu, róbcie ten trening cardio po treningu siłowym, też zabezpieczając się aminokwasami w ten sam sposób. Wszystko zależy od tego, jak wygląda wasza praca, wasz tryb dnia. Oczywiście lepiej dla organizmu od razu wprowadzić go na wysokie obroty zaraz po obudzeniu i to oczywiście ma bardzo, bardzo tutaj szerokie przełożenie na formę, ale nie dajmy się zwariować. Nie wszyscy żyją kulturystyką czy też fitnessem i róbcie te treningi cardio. Jeśli w ogóle chcecie robić, to jestem z was dumny, bo nie każdy po prostu chce je robić. Róbcie po prostu po treningu. Ja, jeśli szykuję się do zawodów, staram się skupić rano na tym treningu cardio. Później po południu, po kilku godzinach jadę na trening. Robię mega ciężki trening i już nie myślę o żadnym cardio. Bo jeśli miałbym robić po treningu siłowym cardio z taką intensywnością, jaką ja trenuję, byłoby mi się ciężej na pewno zregenerować i myślę, że to jest pewien klucz do sukcesu, żeby po prostu była jak najwyższa regeneracja. Myślę, że odpowiedziałem na to pytanie w sposób bardziej sensowny niż tutaj kilka osób pisało pod tym postem. Pozdrawiam.